Dzisiaj odpowiem sobie na bardzo ważne pytanie, czy Everton może wygrać Premier League? Zacznijmy od początku. Everton ma sezon jak żaden inny. Ostatnio taki sezon miał bardzo dawno temu. Ostatnie lata to były po prostu bezsensowne wydawania dużej ilości pieniędzy, żeby w ogóle grać, próbować bić się o wyższe miejsca w Premier League, ale i tak zajmowali niższe. I w końcu może to się zmieni. Dlaczego? Pierwsza rzecz. Może w ogóle najpierw ja odpowiem, moim zdaniem może wygrać Premier League. I zacznijmy dlaczego. Pierwszy, mają w końcu wybitnego trenera, jakim jest Carlo Ancelotti. Ancelotti, który wygrał mistrza Francji z PSG, mistrza Niemiec z Bayernem i mistrza Anglii z Chelsea. Wygrał też Ligę Mistrzów z Realem i Milanem. A porównując to do starszych trenerów, to tak, Koeman, który nie mógł zagrać nigdzie miejsca. Moyes, który moim zdaniem jest na dolną półkę Premier League, które bardziej do drużyny, które bardziej bije się o utrzymanie niż o cokolwiek innego. A Marco Silva grał nieskuteczną piłkę. Teraz tak, zawodnicy z poprzedniego sezonu, którzy naprawdę świetnie sobie radzą. I tak, zacznijmy od bramki Pickford. Bardzo solidna firma, bardzo dobry bramkarz, który no kosztował 30 milionów euro. Jest podstawowym reprezentantem Anglii i naprawdę widać tą jakość względem na przykład Harta, który no, na stare lata no, nie radził sobie najlepiej. I Pickford idealnie moim zdaniem go zastępuje. Dominic Calvert-Lewin to jest zawodnik ciekawy. Ma 23 lata, jest napastnikiem i do tej pory w 4 meczach Premier League, oprócz tego dzisiejszego z Liverpoolem, ja to nagrałem wcześniej tego meczu, strzelił gola w każdym meczu. Były to mecze z Tottenhamem, West Bromem, Premier League, Crystal Palace i Brighton, ale do tego za chwilkę. Richarlison, ich największa gwiazda. Keane, Mina, solidny duet obrońców. Digne, który w ostatnim sezonie miał 7 asyst, czyli naprawdę solidny lewy obrońca. Coleman, który jest doświadczony, reprezentantem Irlandii oraz jest po prostu rzeźnikiem takim typowym. I Gomez, który pokazuje, że wcale nie jest taki drewniany, jak o nim myśleli kibice Barcelony. A oprócz tego 3 transfery. Doucouré, który zaliczył bardzo dobry czas w Watfordzie i teraz w lepszym klubie pokazuje swoją jakość. Allan, który tak naprawdę został wykluczony przez Gennaro Gattuso, który w nim nic nie widział i Cieszę się, że u Ancelottiego znalazł miejsce i James Rodriguez, który już pracował z Ancelottim wielokrotnie. I teraz tak naprawdę ta współpraca się opłaca najbardziej, bo Kolumbijczyk rzeczywiście pokazuje, że w Premier League radzi sobie świetnie. Myślę, że nawet radziłby sobie lepiej w klubie zdecydowanie większym, typu United, typu Liverpool, typu ktokolwiek inny. I teraz tak, ich mecze do tej pory są to 1-0 z Tottenhamem, 5-2 z West Bromem, 2-1 z Crystal Palace i 4-2 z Brighton. Teraz jeszcze grał z Liverpoolem i tak naprawdę w tym momencie mecz z Liverpoolem może być naprawdę takim sprawdzianem dla nich, czy rzeczywiście się nadają na tego mistrza. Jeżeli uda im się wyszarpać chociaż punkta Liverpoolowi, no to moim zdaniem jest szansa nawet na mistrza właśnie. Ale na pewno moim zdaniem w tym sezonie będą wysoko. Moim zdaniem nawet mogą zagrać w przyszłym sezonie Ligi Mistrzów. I to w sumie tyle. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Tak naprawdę wystarczy już tylko, że tak naprawdę może pozbędą się zawodników tak naprawdę już niepotrzebnych, typu, nie wiem, Sigurdsson, typu, czy nie wiem kto, ale jak się pozbyli takich zawodników, to spokojnie mogło być kolejną siłą angielskiej piłki. Słuchajcie, to byłoby chyba na tyle. Myślę, że spokojnie wypowiedziałem się na ten temat. Piszcie, co wy myślicie, że Everton wygra Premier League. To jeszcze nie powiedziałem, czy ja uważam, że wygram, czy wygra. Powiem tak, uważam, że ma szansę wygrać, ponieważ jeżeli Leicester mogło zostać mistrzem, to myślę, że w każdy by mógł. I tak naprawdę no, mają papier na to, żeby być tym mistrzem, no to mogą. Myślę, że nawet zagrają w Lidze Mistrzów, to będzie takie pewne, ale to mistrzostwo czy takie pewne? Myślę, że będzie, ale nie jestem aż taki pewny. I to w sumie myślę, że na razie tyle. Dzięki za obejrzenie tego krótkiego filmu. Trzymajcie się, cześć.